Pokażmy, bo to jest istotne, no nie tylko spotkanie z przedstawicielką wysokiej rangi tech koncernu Google Alphabet. Pamiętajmy, że to Google Alphabet dawał rządowi Morawieckiemu w 2022 roku 10 milionów na walkę z dezinformacją, więc to też zaskakujące spotkanie. No i później mamy dwa punkty. O 11:15 spotkanie prezydenta ze środowiskami żydowskimi w konsulacie w Nowym Jorku, a później ekskluzywne drugie spotkanie z przewodniczącym Światowego Kongresu Żydów Ronaldem Lauderem. To jest postać kluczowa także właśnie dla tych procesów rewindykacji. Niestety te dwa terminy Karola Nawrockiego muszą budzić zrozumiały niepokój, zwłaszcza jeżeli mamy w pamięci, że to przecież za poprzedniej prezydentury Donalda Trumpa wykrystalizowała się ta słynna ustawa 447, budząca wielkie obawy i niepokoje w Polsce, że będzie próba wymuszenia na naszym państwie właśnie tych zaszłości, które strona żydowska uważa za niezałatwione. Pokażmy, bo to jest istotne, no nie tylko spotkanie z przedstawicielką wysokiej rangi tech koncernu Google Alphabet. Pamiętajmy, że to Google Alphabet dawał rządowi Morawieckiemu w 2022 roku 10 milionów na walkę z dezinformacją, więc to też zaskakujące spotkanie. No i później mamy dwa punkty. O 11:15 spotkanie prezydenta ze środowiskami żydowskimi w konsulacie w Nowym Jorku, a później ekskluzywne drugie spotkanie z przewodniczącym Światowego Kongresu Żydów Ronaldem Lauderem. To jest postać kluczowa także właśnie dla tych procesów rewindykacji. Niestety te dwa terminy Karola Nawrockiego muszą budzić zrozumiały niepokój, zwłaszcza jeżeli mamy w pamięci, że to przecież za poprzedniej prezydentury Donalda Trumpa wykrystalizowała się ta słynna ustawa 447, budząca wielkie obawy i niepokoje w Polsce, że będzie próba wymuszenia na naszym państwie właśnie tych zaszłości, które strona żydowska uważa za niezałatwione.